Gdzie jest moje trzysta baniek? Wstaję z łóżka, już śniadanie. Um, cum, cum, bz, bz, bis. J J Joker, wróć please. Jurek, Jurek, ogórek, kiełbasa i sznurek. Wcinam ciepłe dziś sardynki, lubię zapach ciepłej szynki. Nie masz skilla, noob zgłoszony, lepiej szukaj nowej żony. Czekam, przyleć i mnie weź. Hej dziewczyny, jestem Grze.
Kontynuując, życzę ci, żeby spełniło się twoje marzenie dotyczące bycia czarnoskórym. Dobra, już mi się podoba. Mam takie pytanie. YouTube. Czy twoi pracownicy mają downa? Nie potraficie zrobić zajebistego algorytmu, który po prostu obliczałby wszystkie wyświetlenia co godzinę, ale dobrze? Bo to, co jest teraz, to jest gówno. Jestem tak wkurzony tymi zmianami, że po prostu nic się nie da dobrze zrobić. Nic nie potraficie zrobić dobrze, wszystko spierniczacie. Jak było dobrze, było zajebiście w tamtym roku, teraz jest gówno. Gówno, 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 gówno. A, YouTube, gówno. Na takiej zasadzie to teraz wygląda. No i <sighs> nieważne, że będziemy robić protesty, nieważne jakieś boby, sroby i tak dalej, nic, zero odzewu, zero kontaktu. W dupie macie to wszystko, że my, a, nam się nie podoba, nam się nie podoba, ej, przecież tylko wrzucamy filmiki, dajemy wam zarobić kupę hajsu. Wygląda na to, że YouTube sobie obcina oświetle-, wyświetlenia, żeby nam tak naprawdę nie pokazywać, ile moglibyśmy pieniędzy zarobić i większość bierze dla siebie. O, bo przecież trzeba opłacić. Gówno. Co uważasz o, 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 o grzywce Gimpera?
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Jeszcze raz. Ten, który edytuje filmik, źle dodał efekty, więc jeszcze raz. Hardcore, naprawa. Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden. Siema! Remek? Co ty robisz?
Jeszcze raz.
Szybko.
O nie. Ja wiem, co tu powstanie.
Jadę se taksówką, ona żółta jest. Jestem gangsterem, strona twój bez. Ej, bez, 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 są takie kwiaty. I robię z nich, kurde, kwiatkowskie szmaty. Nie wiedziałem, co ja mówię, więc nawijam dalej. Jestem gangsterem prosto z Nowego Jorku, ale gdy podskoczysz do mnie, to nasam ci na twarz. Będę robił to dla mas. O, jadę moją taksówką, bujam się po mieście i robię to sutką. O, tak. Nigdy nie wiedziałem, co to gangster życie jest i go...